Zmiany na rynku stacji paliw w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Prezentuje Janek Aktywny. Przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem rynek paliw wyglądał inaczej niż dziś. Na stacjach królowały benzyny żółta, niebieska, no i oczywiście ropa. Janek Aktywny, aby zatankować, musiał stać w długich kolejkach. Stacje paliw nie były zbyt przyjaznym miejscem. Zwykła budka z dwoma dystrybutorami i panem Zenkiem pobierającym opłatę tuż przy pompie. Nie oferowały też zbyt wiele. Bańkę oleju, wodę destylowaną, zestaw do wulkanizacji dentek i często nieczynny kompresor. Zmiany zaczęły się po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Pojawiły się zachodnie samochody, a firmy prywatne i koncerny zagraniczne zaczęły inwestować w rynek paliw. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku coraz częściej można było spotkać na polskich drogach stacje paliw w nowym standardzie. Janek właśnie przesiadł się do używanego Audika. Mógł wreszcie zatankować dobrą benzynę i umyć swój pojazd w automatycznej myjni. W sklepiku kupił świeżą kanapkę, którą podał mu uśmiechnięty pracownik. Po pierwszej wizycie Janek wyjechał oszołomiony. W połowie lat dziewięćdziesiątych park maszynowy Polaków błyskawicznie się zmienia. Z dróg znikają nyski, żuki, maluchy i polonezy. Przybywa aut z importu, powstają salony samochodowe zagranicznych marek. Nowocześniejsze silniki wymagały lepszych paliw. Idąc duchem czasów, koncerny wycofały benzyny ołowiowe i wprowadziły znane dziś dziewięćdziesiątkę piątkę, dziewięćdziesiątkę ósemkę, dobrej jakości olej napędowy i autogaz L P G. W dwa tysiące czwartym roku, kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, Janek mógł już na wielu stacjach tankować paliwa premium. Teraz wzbogacone paliwa oferowane są w standardzie. Janek pamięta jeszcze czasy, jak jechał nad morze maluchem. W podróż musiał zabrać kartki na paliwo, benzynę do kanistra, konserwy albo kanapki. Od połowy lat dziewięćdziesiątych sieć stacji zaczęła się powiększać, a standard wyznaczały zachodnie koncerny. Pojawiły się pierwsze przystacyjne sklepiki, minibary, bistra oraz czyste toalety. Wreszcie w czasie podróży można było zatrzymać się na odpoczynek na dużym parkingu i przekąsić coś ciepłego. Janek pamięta, jak pierwszy raz zajechał do markowej przystacyjnej kawiarenki. Wypił cappuccino z porcelanowej filiżanki i zjadł pyszną kanapkę. Spodobało mu się. Dwa lata później, w czasie powrotu ze służbowej podróży, zrobił w przystacyjnym sklepie szybkie zakupy. Żonie kupił świeże kwiaty.
Kilka lat temu Janek zauważył u sąsiada nowy odkurzacz samochodowy. Chyba sporo kosztował, pomyślał. Okazało się jednak, że sąsiad za każdorazowe tankowanie zbierał punkty w programie lojalnościowym, a potem zamieniał je na nagrody. To była nowość. Janek również postanowił przystąpić do takiego programu. Wybrał ofertę, dzięki której nie tylko wymienia punkty na upominki, ale również wspiera akcje i projekty społeczne. Swoje pierwsze auto Janek najczęściej mył pod blokiem. Obowiązkowym zestawem były wiaderko, gąbka, jakiś szampon samochodowy albo płyn do mycia naczyń. Kiedy pojawiły się pierwsze myjnie automatyczne, ustawiały się przed nimi długie kolejki. Janek nadal lubi sam umyć samochód, ale teraz robi to w myjni bezdotykowej. W zimie korzysta z myjni automatycznej. Ceni sobie szeroki wybór programów i możliwość wyjazdu suchym samochodem. Kiedy Janek Aktywny założył firmę, miał tylko jeden samochód i sam rozliczał wszystkie rachunki. Z czasem jego flota się powiększyła, a księgowa miała pełne ręce roboty z fakturami za paliwo i autostrady. Od klienta z Niemiec usłyszał o karcie, którą może bezgotówkowo płacić za wszystkie samochody w firmie. Janek sprawdził oferty na rynku. Wybrał kartę, dzięki której mógł w łatwy sposób kontrolować wydatki, a kierowcy mogli jej używać w całej Europie. Teraz korzysta ze specjalnych aplikacji i bieżące koszty flotowe kontroluje online przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Księgowa jest szczęśliwa. Obecnie w Polsce działa ponad sześć i pół tysiąca stacji benzynowych. W małych i dużych miastach, przy drogach i przy autostradach. Spośród zagranicznych firm najwięcej stacji, bo ponad pięćset, posiada koncern B P. Stacja paliw stała się miejscem nie tylko do tankowania, ale nowoczesnym punktem obsługi kierowców. Ze świeżą kawą, ciepłymi przekąskami, dobrze wyposażonymi sklepami, dużymi parkingami, a nawet miejscem spotkań w interesach. Niektóre oferują dodatkowe atrakcje, jak na przykład siłownię, mini zoo czy plac zabaw. Janek bardzo ceni sobie zmiany, jakie zaszły po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na rynku stacji paliw. Teraz ma wybór.